Siemanko, tutaj Godziek Brothers. Wbiliśmy dzisiaj na Kazurę i ogólnie do Warszawy, żeby pojeździć i porobić głupie rzeczy.
Mamy listę głupich rzeczy. Proszę, tu jest lista.
Jest ich naście dziesiąt.
To jest plan na cały dzień od 8 rano do 9 wieczorem.
Wezwał nas tutaj Red Bull Mobile, żebyśmy nakręcili coś fajnego, szalonego i... Dobra, no to się nam jednak przyda. Jedne są czerwone, jedne niebieskie. Ja wybieram, że jestem niebieskim, a Szymon jest czerwonym. On będzie szybszy, ja będę wyżej skakał. Ogólnie to przyjechaliśmy do Warszawy na nagrywki dla Red Bull Mobile. Red Bull Mobile, czyli sieć komórkowa, i od wielu lat oni nas wspierają i płacą nasz abonament, <laughs> więc w końcu coś dla nich zrobimy. Wymyślili z agencją sobie jakąś akcję, jakieś challenge, mamy na to 2 dni i będzie się działo fajnie.
Ale mam mokre ręce już w tym, jest mega ciepło. W ogóle już jest chyba niecałe 30 stopni, a jest 10 rano. Dzisiaj jest gorący dzień.
Pierwsze ujęcie za nami. Bokser, Rambo, Szymon Godziek.
A, Dawida wsadzamy też na DMX, dajemy mu parę shotów.
Tyle roboty jeszcze.
A wy możecie...
Namawiałem go, żeby zrobił bar spina w rękawicach bokserskich, ale nie chciał, no. Musi jeszcze potrenować.
Tak, trzymałem kierownicę. Kciuk był na górze cały czas, bo tutaj jest szyte i nic się nie dało.
To ci się tak odparzyła ci się ręka. Śmieszne.
Domyła mi się ręka.
Mi się trzęsie w obrazku.
Uwaga, Ninja Skate Drop. Prawie żem się zabił.
Rób salto, Kemon!
Nienaganna postura. Yo!
Ło, dawno nie robiłem na flacie. A taki mamy challenge teraz. 3, 2, 1. Yo!
Ja skaczę z 12 schodów na flat. I w sumie to jest chyba moja życiówka, jeżeli chodzi o schody. Na hardtailu, na tym rowerze i on musi to wytrzymać. Ufam mu.
Tam Szymek skoczył przy Wiśle 10 schodów, a ja tutaj skoczę przynajmniej 10 schodów i wyląduję nadal w schodach. Dam radę manuala po całości? 1000 schodów?
Przeproszę, bo gramy z góry.
No, dętkę, tak czy siak dętkę. Za bardzo skoczyłem i mnie schód uderzył w dętkę. <laughs> Dętka się przebiła.
Bożeś chłopie nimią kuszkora.
No, nie było kuszkora i się dętka zepsuła, ale zaraz ogarniemy.
To jest bez dętka.
Przenieśliśmy się na schody numer 528 i z tych schodów akurat musimy zjechać tyłem. Wcześniej już potrenowałem nad Wisłą. Takie triki wakacyjne. Polecam. Szymon ma free coaster, więc pewnie też będzie łatwo. Nagrałeś?
No to było mega, wygrałeś.
Emocje jak na rybach, kurde.
Dawaj ten mikrofon.
O, gumolit pozdzierany.
Jeszcze raz.
Ale klina zaliczyłem.
Tak? Lekki clean.
Ale ten barek piękny.
<laughs> Yes.
Pożyczyłem sobie endurówkę od chłopaków z Kazury. Oczywiście NS Define. Na takim rowerze to można skakać z dachu samochodu. Ja robiłem trik na samochodzie Red Bulla, a Szymona wywieźliśmy na 27 piętro, na tak zwany level 27. I on tutaj ma zrobić jakiś trik. I liczymy, że nie spadnie. Ale widoczek dobry.
Ten cały dzisiejszy plan jest spełniony. Zajęło nam to z 16 godzin, ale mamy to. A jutro od 7 rano powtórka.
Przeważnie o poranku Szymon maluje i uzewnętrznia swoje artystyczne zmysły. <laughs>
Koniec.
Jak żywy. Idealnie.
Starałam się. Będę kurde balansował. Kurde balanse na tamtym podejście. W tle Wisła. Czemu to jest taki syf w tej rzece?
Ma chłop ten balans. Idę żonglować. Jeden z ostatnich challenge'y.
Ostatni challenge, pokaż inne zastosowanie telefonu, bo wiem, że jesteś w tym dobry.
Łapiesz tak i robisz tak. Zrobiłem dziurę. Ja już muszę z innej strony muszę zacząć otwierać.
To był ostatni challenge tego wyjazdu. Koniec tych bzdetów. Jedziemy do domu jeździć na rowerach. To zabieram ze sobą. Powieszę nad łóżkiem mój portret.
O czteroletniej córce opowiada. Chyba fani. Wydaje mi się, że to byli fani.
Mówili, że coś by zapalili i wygląda na takiego, co by mógł coś ogarnąć. Ja mówię, ja nie mam, ja nie widziałem nigdy na oczy.